No tu jest zakład od 79. Jeszcze przynoszą ludzie takie aparaty, których ja na oczy nie widziałem. A dużo, sporo widziałem przez te kilkadziesiąt lat. 52 rok się tym zajmuję. Zaczynałem w takiej firmie, Fotooptyka się ona nazywała. Szkołę skończyłem, to był 73 rok.
Ale jaką szkołę?
Technikum elektryczne. Technikum elektryczne w Hucie. I no jaka była perspektywa? Na jesień do wojska. A w tej fotooptyce pracował szwagier mój, teraz już nieżyjący. I oni tam potrzebowali elektryka, ja akurat elektrykiem byłem. I on mnie tak namówił, to przyjdź, spróbuj, zobaczymy. No i poszedłem. Rzeczywiście w jesieni potem poszedłem do wojska, w październiku, no ale po wojsku wróciłem. No a potem tu był, ktoś prowadził, taki Andrzej, i on zrezygnował. No i ja to wziąłem, ten lokal, bo tu przyszedłem, to był 82, tak. No i tak do dzisiaj tu trwam. No polubiłem zawód. Lubiłem to, tak, lubię do dzisiaj nawet, powiem. No to już coraz trudniej robić, bo już oczy, ręce nie te. Tam stare aparaty ciężkie, bo to było głównie mosiądz, szkło. No to już jest jakiś stop aluminiowy. Bo tu jeszcze jest pokrywa mosiężna. To takie były. A już w końcówce produkcji to były wszystko plastikowe elementy. Szczególnie teraz, kiedy filmy są dosyć drogie, a przy cyfrowym, no to można zrobić, wykasować, zrobić następne. Ta strona jest gumowana. Ta guma skruszała, zwietrzała i przepuszczała światło.
Zniszczony, ale i cenny. Lajka stara. Widać, że wypracowana, powycierana trochę, no ale może jeszcze będzie działać. No i bardzo brudna. Taki staroć. To jest błyskowa lampa.
To jest błyskowa lampa z takim...
Na żarówki takie jednorazowe. I filmy. To pracowało na filmach 4,5 cm. No to jest aparat z lampą. Ma obiektyw i to były filmy takie typ 127, o takie. I to leży jako pamiątka z 70 roku. Jeden błysk i nowa żarówka, nowa żarówka.
Jej.
A, bateria tam była 22 V, tutaj. To były tak zwane spaleniowe. Czasem gdzieś na filmach, starych filmach to czasem widać, że tam robią takimi aparatami zdjęcia. Zawodowcy no to robili kiedyś tam już te kanony na przykład serii A, no to już traktowane były jak aparaty dla zawodowców. Tymi Pentacon Sixami też robili, ale to jest, to Niemcy mówili, to jest typowo amator. Ja go tu tak pooklejałem, ale typowo amatorski aparat. On nie był tak jak tu robili, że chcieli robić nie wiadomo jak długo, dziwili się, że on był przewidziany na 2000 rolek filmu. To jest 12-klatkowych. To dzisiaj to cyfrowym to ktoś na jednej wycieczce by to <laughs> tyle zdjęć zrobił. Dawało to dobrą jakość, tylko że niektórzy narzekali, że format kwadratowy to tak do zdjęcia w zakładach fotograficznych robili, do legitymacji, dokumentów, dowodów. To tam pani zobaczy test ostrości. I to jest taka optyczna nieskończoność. Będzie ostry tylko wtedy, kiedy na obiektywie będzie znak nieskończoności.
A co tam zepsute?
Migawka. No, teraz się zamknęła. Czasem się zamknie, a czasem nie. No, pewno trzeba posmarować. Bo to widać. No. Stanowczo za długie czasy. No ale to po latach, bo ten aparat to jest z czasów NRD-owskich. Na NRD już nie ma 30 parę lat, prawda? Więc on też ma swoje lata.
To głównie w tej chwili to czyszczenie, smarowanie, zenit, no to tam się wymienia migawki, no w praktykach tak samo czyszczenie migawek, przysłon w obiektywach, bo to się sklejają się też segmenty przysłony, przysłona nie pracuje. Smarowanie, tak, tych pierścieni obiektywu, żeby to w miarę, bo niektóre tak są zaschnięte, że nie można tego ruszyć, uciągnąć. No to takie to są roboty, a czy to rutyna, no cieszy człowieka jak o, tak jak ten ładnie pracuje. No każdy coś polubi. Jedni lubią to, drudzy, nie wiem, tam stolarstwo, czy tam ślusarstwo. Każdy raz, że się wciąga w to, przyzwyczaja, jakoś to się opanowuje. Rosjanie dużo robili w ogóle na świecie, bo to były kasety. Łatwiej się zakładało, bo się wyciągało jedną kasetę, zakładało drugą. Były też takie, które dźwięk nagrywały, mimo tego wąziutkiego filmu. Bo to były 8-milimetrowe. Dla mnie to już tak spowszedniało, że całe tego tak, tylko aparaty, aparaty, aparaty. No. Ale gdyby mnie to, nie wiem, jakoś tam bardzo denerwowało albo coś, no to bym może szukał innego jakiegoś zajęcia. Ludzie przychodzą, tylko te aparaty to można kupić gdzieś pod halą czy w komisie za kilkadziesiąt złotych. No to ile trzeba byłoby liczyć za naprawę, że nie powiem, że tam więcej niż aparat. A z drugiej strony trzeba zebrać, zgromadzić tych pieniędzy na zapłacenie ZUS-u, czynszu, podatku, prądu i wszystkiego. I to się rozmija. Trudno to jedno z drugim pogodzić. I dopiero jak policzę czynsz, prąd, ZUS, tu się i wodę płaci, wszystko to jest droższe niż w domu, bo to jest dla firmy. No to wtedy dopiero jak zrobię jakiś bilans, to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo ja cen nie podniosę. No, każdy może przyjść. Każdy. Czy chcesz o coś zapytać, jakieś porady, czy jakieś tam naprawy, dopóki tu jestem, to na razie pracuję, robię. No, tak to działa. Jest ustawiona ostrość. To tu musiałem przegwintowywać, tam są zaślepione niektóre.
Można kupić aparat za 100, 120 zł działający, to kto da więcej za naprawę? To by się do tego sprowadzało. Także to jest raczej do likwidacji, no, tylko kwestia czasu. <laughs>